Źródło. Nie byłoby pojednania, uzdrowienia, słów krzepiących, gdyby nie Ty. Nie byłoby zwycięstwa nad słabością, ocalenia z sideł nieprzyjaciela, bez dotyku dłoni Twych. Bez Ciebie nie byłoby okruchów dobra, co czynią bardziej ludzkim ten świat. Bez Ciebie, Boże, byłaby pustka, śmierć, ciemność wchłaniająca nadziei blask. Dlatego chcę Ci dziś szczerze wyznać. Dobrze, że jesteś, Panie mój. Dobrze, że jest Twoja miłość, która płynąc z serca do serca podnosi, przemienia, pomaga przejść przez każdy trud.